Co robisz?
Suszę włosy. Kurwa, czapki nie wziąłem, a deszczem jebło. Fryzurka musi być fresh.
Słuchajcie, jeszcze nie zaczęliśmy zawodów, a już zdążyliśmy zmoknąć. Taka sytuacja. Była krótka pogadanka, było pokazanie pucharu, ogólne zasady przedstawione. No i co, wyszliśmy, myśleliśmy, że to będzie gdzieś w środku, było to na zewnątrz. Deszcz w tym czasie zaczął padać, nie byliśmy jeszcze przygotowani, całe ciuchy przeciwdeszczowe w aucie. No i zmokliśmy przed początkiem zawodów, także zaczyna się dobrze.
A tak na marginesie, witam Was Konopko, kolega Ferli na kanale.
I Ferli. Ferli and Konopko Fishing.
Dzisiaj zawody Big Pike Challenge, ostatnia edycja.
Zgadza się. Ostatnia edycja, jesteśmy z doskoku na trzeciej turze zawodów. Pierwsze dwie odbyły się we wcześniejszym okresie, we wcześniejszych miesiącach tak naprawdę, bo to było rozłożone na jakiś tam okres czasowy, te zawody.
Nie mogliśmy uczestniczyć, a mieliśmy szansę, nie? Mieliśmy okazję.
W sumie mieliśmy, tak, mieliśmy już zaproszenie tutaj wcześniej od kolegi Michała, pozdrawiamy. No ale co, no dotarliśmy na, na tą ostatnią turę, no i spróbujemy swoich sił. Postaramy.
I za rok na pewno wystąpimy w trzech edycjach.
Tak, i za rok mamy, mamy zamiar wystąpić w trzech edycjach, także szansa będzie większa. Dzisiaj cały dzień pogoda zapowiada się tak jak tutaj widzimy w tym momencie na oknie, czyli cały dzień ma padać deszcz, także będzie ciekawie, ale nie poddajemy się i będziemy walczyć. Lecimy na pierwszą metę, mamy tutaj kartę startową.
Feril jest?
Tak, dokładnie, jest literówka Feril. Także od dzisiaj jestem Feril. I tutaj czekaj, czekaj, bo tu zaraz będziemy chyba skręcać w prawo, tam mamy ten slip.
No.
No i co, lecimy tutaj na pierwszą metę.
Tu w prawo?
I tu w prawo. I na spontanie. Zobaczymy co dalej. Dobra, zajęliśmy pierwszą miejscóweczkę. Miejscówka taka w trawkach. Po prawej, lewej już zawodnicy też się porozstawiali. Czekamy do godziny dziewiątej, jeszcze cztery minutki i zaczynamy łowienie.
Dziewiąta zero, pierwszy rzut.
Nagrywaj. Kurwa.
Spadł?
Tak.
Kurwa nie. Ja pierdolę. Ale ładny był. Widziałeś go?
Pierwsza godzina łowienia za nami. Troszkę pechowo zaczynamy, bo u mnie spada ryba w pierwszym rzucie. Myślę, że około siedemdziesięciu. Później Paweł też ma rybę. Pewnie będziecie widzieć to z jego kamerki. Też spada, no i u mnie później też taki pięćdziesiątak też spadł, także pechowo trochę spaliliśmy sobie miejsce. Także przemieszczamy się kawałek dalej i walczymy.
Miarowy? Brawo ty.
Będzie? Będzie, nie?
Będzie miara, pewnie. Brawo ty.
Wchodzimy do gry. W końcu.
pięćdziesiąt jeden i chuj. <laughs> Dobra.
W planie teraz jest tak naprawdę zmienić miejscóweczkę. Obtukliśmy sobie te miejsce, które ja to jak tutaj byłem tydzień temu, zrobiłem rekonesans, wiedziałem, że tutaj będzie dobre miejsce i od niego zaczęliśmy. A teraz lecimy na drugą część zbiornika, na miejsce, na którym nie byliśmy. Nie wiemy, czego tam się spodziewać, ale z tego co wiemy, tam jest też yy, dobra miejscówka właśnie pod szczupaka, także lecimy.
Smacznego.
Dziękuję. Trzeba siły nabrać pod te pajki, co je zaraz będziemy tarmosić. Jeden za drugim.
Tak jest. Zawody.
Dobra, lecimy. Słuchajcie, teraz już y, będą, będą nagrywki z klaty, bo wcześniej zapomniałem sobie y, wkręcika, bolczyka, uchwycika, jak zwał, tak zwał, także teraz wszystkie hole będziecie widzieć.
Karpiarze mówią bolce. Bolczyki. To jest wina karpiarzy. <laughs>
Dobra, przerwa od deszczu była chwilowa. Jesteśmy na nowej miejscówce. I to próbujemy. Ricky the Roach. Były dzisiaj na niego brania, także od niego sobie tutaj zaczniemy.
Jest tutaj dosyć płytko, także spróbujemy sobie salmo sliderkiem troszkę powalczyć. Dobra, mamy rybkę. Nie skacz, nie skacz, nie skacz. Weź podbierak ode mnie, jak możesz.
Dobra jest.
Będzie wymiar?
No chyba nie będzie.
Nie będzie wymiaru?
Chyba nie. Idziemy zobaczyć.
Sprawdźmy.
czterdzieści siedem. No trudno, życie. Masz go podbierak?
A nawet go chyba nie biorę w podbierak, co? No co, trafiliśmy teraz dwie rybki, no niestety obydwie nie były do, do punktacji, były niewymiarowe. Także nie wiem, nie wiem, czy po prostu nie przestawię się zaraz jeszcze z powrotem na, na te większe przynęty. Co, pójdziemy sobie dalej w prawą stronę, bo to jest taka płytsza strona tego zbiornika. Jeśli nie będzie efektów, nie wiem, może wrócimy się po prostu na początku tam na te miejscówy, gdzie, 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 gdzie mieliśmy tak, mieliśmy jakieś większe ryby.
Tam może wtedy za okonia, nie? Przyatakował. Wtedy bym okonia poćwiczył.
A możesz ćwiczyć okonia też. Także lecimy dalej, obrzucamy sobie jeszcze tutaj ten obszar i w trakcie wyjdzie, co będziemy działać dalej. Doszliśmy do końcówki jeziorka. Mamy tu fajną zatoczkę. Na pewno będzie tutaj płytko. Widać, że drobnica się spławia. Także popróbujemy swojego szczęścia tutaj. Przemieszczamy się na miejscówkę, od której zaczęliśmy. Mamy ostatnie dwie i pół godzinki łowienia. Podjedziemy sobie, podjedziemy sobie teraz, pewnie chwilę odpoczniemy, coś jeszcze zjemy, bo...
To jest winowajca dzisiejszych połowów.
Aha. Ja pierdolę banany. Ale nie mieliśmy przy sobie, to się nie liczy. To jest inaczej. Także lecimy tam. Będą szczupaki zębate, konopki wąsate, <laughs> ferlie kudłate. Miejscówę. Ostatnia meta.
Jest? Kruciak. Ale widziałeś, jak skoczył do podbieraka? <laughs>
Mały gnojek, daj go wypytam.
O, dawno nie padało. Czekaj, do domu wędka? Nie, pistolet też.
Masz pistolet? Daj rękę, bo utknąłem.
Niby po kolana wody. W sumie to nie było widać, żeby ktoś tędy łaził.
Nie.
To też tam się wjebałem ładnie. Co jest? Myślałem, że ten, że odgryz może fluoro, ale na plecionce jest jebnięcie.
Co? Nie. Gnojek. Kończymy tą nierówną walkę. Godzina siedemnasta.
Godzina siedemnasta, koniec zawodów. Yy, kończymy. No co możemy powiedzieć? Mamy tak naprawdę jedną tylko rybę do punktacji.
Szkoda, mogło być lepiej, szkoda tych ryb z samego rana, które, które nam się spięły, bo naprawdę były dwie ryby, myślę, że w granicach siedemdziesięciu centymetrów. No trudno, no. Taki sport, takie życie, troszkę wpadło tych pistoletów mniejszych, nawet nie wiem ile już, nie, nie liczyłem tego, było, było tego dosyć sporo.
Nie liczyłem.
No trudno.
Bogatcie nowe doświadczenie, za rok powrócimy.
Zgadza się, no, nowa woda, fajnie było, niczego nie żałujemy, jesteśmy zajechani, naprawdę osiem godzin orki, ostrej orki, warunki i tak warunki nas oszczędziły, bo miało padać tak jak teraz cały dzień, tak naprawdę pół dnia może padało, no może nawet nie.
No,
Teraz pod fajran zaczęło znowu napierdalać, także lecimy sobie teraz na ogłoszenie wyników, na jakiś poczęstunek, zobaczymy kto co złapał, czy padła jakaś fajna ryba, także zaraz się wszystkiego dowiemy.
a my z tego miejsca Wam gorąco dziękujemy za wspólne oglądanie. Zapraszamy na kolejne filmy.